E, Dziękuję za to pytanie. E, Jak pewnie Pani się domyśla, od e, wielu lat zajmuję się płatnościami e, i wiem, że to jest istotny element e, w zasadzie każdej usługi. E, W związku z tym e, nie wyobrażam sobie e, takiej sytuacji, takiego urzędu, w którym nie występują płatności. Dzisiaj urzędy przechodzą, e, tak jak my wszyscy, istotną rewolucję w zakresie sposobu świadczenia usług swoim obywatelom. Przechodzą z urzędu analogowego poprzez urząd, który niektóre procesy załatwia end-to-end cyfrowo, po takie rozwiązania, które już mamy w e-government, a tak naprawdę będą to w przyszłości urzędy scyfrowane, e, które będą zapewniały możliwość pełnego e, świadczenia usług za pomocą kanałów cyfrowych. Jeżeli tak jest, to niezbędnym elementem jest to, żebyśmy również e, świat płatności maksymalnie przenieśli w świat cyfrowy. My jako Fundacja Polska Bezgotówkowa robimy to od ośmiu lat. Pracujemy z samorządami, pracujemy z sektorem publicznym, finansujemy transakcje, one są dla obywateli e, bez opłat. I właśnie ten program e-płatności w mObywatelu jest idealnym przykładem, e, w którą stronę idzie, idą rozwiązania. Czyli w jednym miejscu, one entry point, mamy możliwość po pierwsze zainicjowania jakiejś usługi, a po drugie zrealizowania niezbędnej płatności, która wiąże się z tą usługą. Można powiedzieć, że to jest nierozerwalne połączenie, które pokazuje, w jakim e, stopniu zmienia się nasza rzeczywistość i zmienia się miasto, zmienia się w taki sposób, jak oczekują obywatele. Jestem uczestnikiem wielu konferencji, mam tą przyjemność e, pracy w różnych miejscach. Myślę, że to jest jedno z lepiej zorganizowanych wydarzeń. E, Jest tutaj bardzo dużo osób, z którymi warto rozmawiać, warto nawiązać kontakt. E, To, co jest istotne, że w tych panelach jest różnorodność i można pomimo być może takich trochę biegunowych rzeczy, jak na przykład Smart City, a z drugiej strony a temat związany z bezpieczeństwem, jednak bardzo mocno znaleźć korelacje i inspiracje do, do działań, także ocena jest bardzo wysoka.